Jakieś śmieszne giereczki. Famicomy. Virtual Boy Advance, jedna z najgorszych teoretycznie konsol w historii. Oh my god. A tej giereczki nie znam, ale GameCube'a widzę. Logi? Logi Win? Impossible. Tu są jakieś śmieszne giereczki na Segę Saturn. Tutaj kolegowie grają w jakiś bootlega z Flintstonami. A może nie bootlega? Tutaj jest Pang. Nie widać, bo jest masakra, ale jest Pang, prawdziwy stary Pang. Kolejna giereczka, której nie znam. Tu jest Mario 3. Tu jest Mario Kart 64. Genesis. Chuck Fu. O Jezu, jaki straszny face. Co za antychryst. Co to był za antychryst? Super Mario World na... Jak mu na imię? Na SNES-a. Jeśli ktoś myślał, że nie obejdzie się bez Lola, to się mylił w błędzie. O, nic nie widzę. Tam coś się na komputerkach dzieje. Chyba tyle starczy. Tu jest więcej Lola. Ja nie ogarniam, jak tak można robić bzium, zium, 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 zium. To jest taki Sonic X. Ten oto młody człowiek pogrywa sobie w Mario. Jak za dawnych lat, tylko parę generacji później. I have no idea what I'm doing. Commodore. Amiga CD. Make your way through.
Co ty gadasz? Jezu, jakie to jest delikatne. To jest delikatne, o matko boska. Aha, to co wygląda na niewinne stworzonka cię chce zabić. Logiczne. Zupełnie logiczne. Jezu, to nazaryjski. Mam jedno żyćko chyba. Wow, ale ze mnie haksa. Nie, nie doskoczę tam. Nope. Nie w tym wieku. Okej, znalazłem jakiś secret passage. Danger. To chyba twoja stara. Wow, alkohol dla dzieci. Czemu nie? Alkohol w garażu dla dzieci. Typowe. Czemu nie mogę tam wejść? Czemu nie mogę przejść dalej? Nie, dobra, to już byłem. O matko boska. Zobaczymy, jak szybko umrę. Ale naprawdę takiego... Tak, pada. Oczywiście, że pada. Kolejny secret passage? Czemu go nie mogę... Dobra, udało się. Ginger. Powe zagrajmy. O matko boska.
Dobra. Dobra. No wejdzie do magicznego wymiaru mam już... Wow, 1 na 1. Nie kojarzyłby tej giereczki.
Tylko
Pani z dzidami.
Ja mam kilka z
Chińskie giereczki. Zastanawiam się, czemu nikt nie wpadł na to, żeby wykorzystać jakieś glitche, które chodzą tylko na oryginalnych konsolach. Jeszcze nie wiem, o co chodzi. To byłoby ciekawe, dlaczego by jakiś sobie znaleźć. Logika giereczek wideo. Pirat walczy z jakimś żelaznym wczulstwem. Bo tak. Chodzi. Logika, laska walczy z kangurem. Z dwoma kangurami. Prawie Kangaskhan z Pokemonów. Matko boska. A ja chciałem... Czemu ja miałem zakodowane, że to jest Mario Paint?
No dobra. I suck at this game. Nie, tak się nie da.